Dzień dobry moi drodzy, witam Was w Sobotunie. Sobotunia ze zdrapeczkami za kwotę 50 zł. Tak, mamy, oczywiście wpadła mi w oko, dobrze się ją drapie, jest interesująca, droga do miliona za dwie dyszki. Co my tutaj jeszcze mamy? Szmaragdowe dolarki za dyszkę, magnetyczne 5 za dyszkę, worek z kasą za 5, magnetyczne za 10, nie za 5, tylko z piąteczką. Ekstra pensję za piąteczkę i lakiego za piąteczkę. Chyba tutaj mamy za 50, tak mi się wydaje, ale zobaczmy jeszcze raz. 20, 30, 40, 50, 5, 50, za 55 zł. Dobrze, więc drogę do miliona zostawmy sobie na koniec. Zacznijmy sobie może od magnetycznej piąteczki. Troszkę Was przybliżę. Ok, tą sobie odsunę. Zobaczymy, co w ten sobotni weekendzik się trafi. Co tutaj mamy znaleźć? Piąteczkę czarną albo piąteczkę niebieską i niebieską mnożymy razy 2, jest mnożnikiem. Dobrze, więc szukamy sobie piąteczek, a my tutaj mamy 7, 1, 7, 4, 4, 8, 3, 9, 8, 2, 7, 2, 8, 6, 6. Wszystko tak blisko. Blisko, ale nie może wskoczyć piąteczka. 3, 3, o i trójki pod rząd, a piątki żadnej. 4. No chyba sobie wykrakałam. Wykrakałam sobie tą piąteczkę, bo jednak na końcu ona się nam pokazała. Może i jest czarna, ale czarna być też może, bo to na pewno oznacza chociaż zwrocik. Więc zobaczmy sobie pod piąteczką. Kochani, tak jest, mamy dyszeczkę. Dyszeczkę, ale to już jest plus. Pierwsza zdrapka już wygrana, super. Więc weźmy sobie teraz dla odmiany worek z kasą. Worek z kasą z numerem 28. Tutaj mamy znaleźć taką samą liczbę lub taki plik, ale nie mnoży się. Tak czy siak się nie mnoży, więc nasze liczby 56, 57, 21 oczko i 48.
Dobrze, więc my tutaj mamy 26, no nie ma, 29 nie ma, 43 nie ma, 34 nie ma i 38 nie ma, mamy 48. Oczywiście fajnie byłoby chociaż, żeby tu jakiś zwrocierz był, no ale nie wszystko można mieć, co się chce. 33, 24, 49, my mamy 48, 53 i 16. No niestety ten jest pustaczek pierwszy. Dobrze, teraz weźmy sobie ekstra pensję za piąteczkę z numerem 17. Dwa napis ekstra pensja i główna wygrana jest wtedy lub taka sama liczba. Nie, Ryszard. Nie. Przepraszam, ale mój kot oczywiście chce na opa. Jak zwykle chce być tylko noszony na barana. Nasze liczby to 31, 26, 19 i czwóreczka. A tutaj mamy 14, już myślałam, że czwóreczka, 34, 12, 6 i 18, a mamy oboczek, a tutaj mamy 28, jedyneczkę, 30, 15. O, ale mamy czwóreczkę, no zobaczcie. To już widać, że to jest za piąteczkę. Piąteczka czy nie? Jest do przodu, kolejna zdrapunia. Dobrze, moi kochani, już jest druga wygrana. Fajnie, fajnie, oby tak dalej. Teraz mamy Lakiego z numerem 44. Oczywiście tutaj mamy znaleźć biedroneczki czarną lub czerwoną. Czerwoną mnożymy razy 2. Dobrze, to szukajmy tutaj. A mamy pióro, winogron, aparat, baranek, palma, słońce. Chociaż nie wiem, tu pisze baranek, a ja bym powiedziała, że to jest kwiatek, tulipan. Jaki baranek? W ogóle nie wiem, o co chodzi z tym barankiem. Jak ktoś wie, to niech mi napisze, czy też myśli, że to jest kwiatek, a nie baranek. Bo ja już nie wiem, co mieli na myśli w lotto. Żółw, cytryna, kier, zegar. No i tyle. Pustaczek. Ten jest pusty, na bok.
I teraz mamy zadyszeczkę jeszcze szmaragdowe dolary z numerem 11. Tutaj mamy znaleźć diamenta, symbol albo symbol podkowy. Podkowa mnoży się razy 2, więc szukajmy, aż znajdziemy. A mamy kwiat, klucz, jabłko, karo, muszla, cytryna, dzwon, motyl, awokado, pik, kier i winogron. Ponad połowa za nami. Trefl, garnek, biedra. No nie mogło być biedry w poprzednim. Przydałaby się tam przecież. No ale jednak w tej jest ananas, wiśnie, melon, banan i ostatnia to jest tęcza. No choćbyśmy chcieli, to niestety tutaj nic nie ma. I ostatnia, kochani moi, to jest droga do miliona. Czwartkowa premiera to była. Nie wyszła najgorzej, ale fajnie mi się drapie, jest ciekawa i nowa. Dobrze, i 25 szans na wygraną z numerem 03. Jak znajdziemy taką samą liczbę, no to wygrywamy kwotę pod nią lub x2, no to mnożymy razy 2. To zobaczmy, czy coś będziemy mieć. 42, 52, 56, 51. Już myślałam, że coś będzie. 44, 22, 33, 58, 31, 26, 21, 19, 12, 48, 15, 27, 17, już myślałam i 13, ale jest moja trzynastka ulubiona. 57, 16, 45, 59, 48, 41, 18, 11, 24, 25, a było tak bliziutko. 32, 14, 59, 39, piękne dziewiąteczki, 43, 28, 53, 46, 47, 37, 13, 45, 36, 54, 34, 17, 35, 38.
23,55, 41,29. No niestety, ale tutaj nie ma nic, tak, zgadza się. Więc moi drodzy, na 55 zł wydane. Wygraliśmy 10, 15. No oczywiście, że mogło być lepiej, ale niestety nie zawsze jest tak, jak chcemy. Dobre i 15, zawsze coś wyszło, będzie na kolejne drapanie. A Wam bardzo dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Poproszę o subika, kciuka w górę, jakieś miłe komentarze i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!